Nie, mówię tutaj do kolegi na motocyklu.
No dobra, ale to ty przychodzisz do mnie pogadać i
O,
Tak, ale tu dzwonią ważni ludzie, więc muszę odebrać, tak?
rozbierasz telefon. Okej, czy ja jestem nieważny, okej.
No są ludzie ważni, ważniejsi, no.
Jesteś ważny, Ale jeżeli to by dzwonił klapek, to bym nie odebrał.
zależy od perspektywy osoby.
Okay. O czym to my chcieliśmy pogadać?
Takie. Eee, dwie sprawy. Jedna sprawa, słyszałem, że
Ile ten gość kurwa miał lat?
Możesz się, się skup teraz, kurwa. Już policja jedzie. Podjedźmy, podjedźmy, bo naszych napierdalają chyba.
Kurwa, jebań.
Jedźmy tam.
Ale gli gliny już tam są.
No, z tego.
Ale on siądzie. Ma jedno miejsce, zobacz. Jakby coś do gliny rozpierdalamy.
Podjedźmy tam, spokojnie.
Glina nawet nie wychodzi.
Bo naszych zajebią.
Czekaj, czekaj. Wsiadaj, małolat.
Chill, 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 chill.
Wsiadaj, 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 wsiadaj!
Ogarnę, ogarnę. Stika nie mam, stika.
Kurwa.
Cofnij, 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 cofnij!
Wsiadaj, małolat pierdolony!
Siadaj, siadaj!
Wsiadaj, małolat! Ja pierdolę, jebany małolat pierdolony.
Dobra, uciekamy. Bo
Jedziesz z nami.
jest gitem.
Jojo mówi...
O kurwa.
O, kurwa mać.
Ej, nie no kurwa!
Ulala.
Panewa wypierdoliło.
Gniótł trochę.
Tak, ja nie jestem za tym, żeby wszystkich, że...
To z nimi haj.
W sensie nie powiedziałem dokładnie do...
Ktoś ci się dobiera do zerki. Przynajmniej się kręci przy niej.
No widzę właśnie. No tak dziwnie, dziwnie, co? <laughs> Dziwnie się kręci.
No i dziwnie się kręci.
No. W sensie tam jest moja żona i jest Yuma, ale...
Aha. Nic się nie dzieje, oni tylko wbiegli chyba. Ta.
No gdzie, no...
Nie.
A co się stało?
Celują. Celują do mojej żony.
Naprawdę?
Ce...
Wystrzelałem się, wystrzelałem się. Jedź, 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 jedź! Strzelałem się. Kurwa, bo to jara. Kto zaczął strzelać?
Oni, oni.
A nade
No ja mi się wydaje, że panu by ułatwiło, aby pan nację znał.
A druga... A, a, dru, a druga... E...
Żydowska.
<laughs> e, jesteś Serbem.
Żydowska nacja? Z Izraela nie jestem.
Serbem.
Skąd wiedziałem?
<laughs> Co wygrałem?
No nic, bo imienia nie zgadza.
Sumimasen Gekai sama.
Czekaj, czekaj. Zaraz zobaczymy. Pa, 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 pa. Pana Murzyna. Czekaj. Minować, biała spierdolony. Papa, już coś zagaduje. Oj, nanda tymere! Jedziemy go kurwa rozjebać.
O. Ucieka.
Ha.
A naniż te subuka kono jaro! Tymra, a? Naniż te subuka baka jaro!
Co jest?
A? A? Napierdalasz ludzi na moim terenie? Pojebany jakiś jesteś? Napierdalasz ludzi na moim terenie?
Ale na spokojnie.
Ale co spokojnie? Widziałem wszystko.
Spokojnie.
Wszystko widziałem. Teraz mi tak. Oddajesz mi dwieście dolarów za fundusz zdrowotny dla tego człowieka.
Mhm.
A ja ci daruję życie.
A frytki w zestawie? Będą?
A chcesz kulę w łeb?
Ty, on chyba myśli, że my żartujemy.
Dobrze, panie. Jak Chińczyk, Koreańczyk, jak, jak się zwał?
Zaraz cię chyba zabiję.
Dobrze, Chi... Panie, znaczy proszę pana, przepraszam.
Żeby mi było to ostatni raz.
Panie, jasne, smacznego.
Pokażę, pokażę Noe przedstawianie się. Oj, oj, nanda temara. Nani ce suboka, a? Tagore tu dudaj gettegarre. A mamy krosę. <laughs> Ej, temara, nanda doszta.
Przepraszam, y, mają panowie może wytrych?
Ha?
Wytrych!
Nani ce subuka.
Kurwa, dobra, z nimi się nie dogadamy, chodź.
Ale spróbował.
Oj, oj. Co to
Oj, oj, oj. Co?
Ha?
O kurwa.
Usejo bakero.
Nie, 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 nie.
Pasi?
Wiesz, no dla mnie pasuje, tak?
To jesteś do przodu sześćset dziewięćset będzie.
Dla mnie pasuje.
Jestem wielki, ziomal sprzedam ci fenta piętnaście sekund Poisona. Twoje uzębienie, trójząb Posejdona. Palę paczkę rockera, palę paczkę Hiszpana, palę paczkę Tanaki, palę też Juana. Pięci, Arajki, Barbel świętej pamięci. Opeknął jakiś kapitana, małe Tokio, wszystkich rozpierdala. Kozaków, a jesteście tacy mali. Mamy to kurwa!
Wiecie za co go posadzili?
Za co?
Za tą nutę. <laughs> Bo się kurwa.
Tam na tym bloku B siedzi?
Przecież kurwa to co słyszałeś. Bobby, Preston, Ro Rocker i Juan.
No.
On ich kurwa zabił. Juana to nawet kurwa pamiętam, to chłopaki do E O D wywieźli.
No.
I E O D spaliło tego Juana. To policja.
Jebać was, rzutki, jebać was!
No wczoraj się tam na przykład Tigersi dwa razy strzelali.
O proszę, proszę szczegóły.
Nie wiem, no potem do mnie zadzwonił e, ten Paco, Puko, Puto, Pipi, Pupu, Papa, Pipy, Pipy. I mi mówi, że... Bombi...
Ej Wolf, bo tutaj y, mówią, że oso osoba po mojej lewej Kiki się zna na muzyce i czy byłaby do niego jakaś posada, jako na przykład drugi D J czy coś.
Co to będzie? No to wskakuj za D J-kę i pokaż, co potrafisz.
Ajo, Kiki! Let's go, let's go! Jo, jo, jo!
Sere!
Chodź ze mną.
Na lidera jeszcze za wcześno.
Kekaj kazał ci przypomnieć, że to nie ty liderujesz i że masz znać swoje miejsce w szeregu.
Echo, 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 echo.
No chyba nie pierdolcie mi, że nie.
No tam, ale to nie było.
No jak to nie był techno?
O, o, o.
No zobacz, i normalnie Iwasaki. Oj, ty merananda, ty me...
Dziadek, kurwa.
Jebniesz mi, no to chodź.
Spokój się. Dobra.
No chodź.
Ale się gęsto.
Na meno korra, a? Tsumon de kaitsna, Yurusku? Yatta ze! お前はもう軍隊やろう。メク。オロコロセ。
Spierdalaj ode mnie.
はい、俺も帰ろう。殺せんだよ、バカ。す。グレットポエデンコ。
Ale tak jak mówisz, że go widziałeś na taksówce, to, to chyba po szlakach się
podjechali. Wysiedli.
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 To idź ich obsłuż tam.
Nie, my nie potrzebujemy obsługi.
Okej.
Nie, jednak ten murze potrzebuję kupić jakiś pieprzony nóż, coś takiego.
Dobra.
Jo, chwila.
No co tam?
Jo, co tam, Brian?
Pojebany jesteś chyba, koleżko. Utsumusa! Nanda temera! Shimada, Shimada, hoj!
Kurwa. O walki murzynów u nas.
A, sakra.
Myślałem, że to mnie kurwa chcą załatwić.
No ja, ja tak samo. Chyba jadą.
A co ty, murzynie pierdolony, robisz? E! Murzynie pierdolony, wyłaź, albo ci łeb rozpierdolę w tej chwili, rozumiesz?
Dobra, już wychodzę. Na spokojnie.
Idziemy ze mną, chodź. Pójdziemy sobie. Bo to już jest przegięcie.
Gdzie? Gdzie ty mnie? Gdzie ty mnie bierzesz? Zostaw mnie! Nie bierz mnie nigdzie, zostaw mnie, diable!
Idziemy, idziemy.
Zostaw mnie, szatanie, ty! Jeden.
Poćwiartuję cię jak małą sukę. Będziesz chodzić mi do czyichś samochodów, jeszcze radio mi wyciągać.
Zostaw mnie, nie bierz mnie nigdzie.
Będę cię, zabiorę cię, kurwa, do parku rozrywki. Ten park rozrywki jest tutaj.
Nie, nie bierz mnie nigdzie. Nie bierz mnie nigdzie, na spokojnie.
Teraz mi tu stój. Zdejmij mi tę maskę śmieszną z mordy. I no raz.
Co?
Bo ja tak mówię.
Bo ojciec tam kazał, mówił, że ty jesteś zarobiony, to pisał do mnie, żebym to ja się tym zajął.
Mhm.
A, zresztą chyba teraz dzwoni w tej sprawie.
To odbierz.
Aj, moshi moshi.
Interesy się kręcą. Głodem nie przymieramy.
Ej.
Kurwa.
No.
Co? Mój ojciec by nas widział, by mi pogratulował trochę.
Tak, tłukli, skakali po nim.
Pobitego. Ja pierdolę, zajebista dobra informacja. Dobrze ci radzę wysiąść.
Wysiadaj.
Cymra, ja bakaro!
Zatrzymaj się, haj.
Wysiądź, upuść samochód!
Bakajaro.
Sumo de Kajcna!
On dzwoni, dzwoni.
Dzwoni, dzwoni telefonem.
Łeb ci rozjebie, słyszałeś? Łeb ci rozjebie zaraz. Nie masz szans, lepiej się poddaj. Rozjebie ci łeb w tej chwili. Bakajaro! Pozbierajcie się.
Policja.
Dobra, wjeżdżam tam, go rozwalam. Murzynie, podnieś ręce do góry. Poczekaj, poczekaj. Sugure. Bakero. No. Ej, sumuse. You bakero.
No to jest od nich.
Jaka od nich?
No,
Nada ty mera, takie robimy deale?
Co jare?
Sere.
Ty, ktoś ich poddał, policja chyba ich poddała. Ty, czekaj, bo on pod, podniósł ręce tam. Ej!
Fuck. Cholera, ksojere.
Policja, policja, szeryfowie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Aj, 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 robaka jaro! Kono jaro! Nie po tych kurwa torach elektrycznych pierdolonych. Pierdolony jeden murzyn. Hajo, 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 hajo. Samare. Hajo, hajo! Od same za! Sugure! Aj, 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 super bajka, u. Kurugceter. Powolutku, powolutku, nie gonią nas. I na nas gonią, spierdalamy! Hajo, hajo, hajo!
Gonią?
Jarkuze, Jarkuze, hajo, tak, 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 bo syryny widziałem na motocyklach. Ima, ima, ima! Szybko w lewo, w lewo, w lewo, w lewo! Bo w prawo, kurwa. Ksajare!